Dobra, coś spróbuję ugrać.
Ruch. Lecisz do niego?
Mhm.
Nie jest sam, na stacji benzynowej ktoś jeszcze jest.
Tam ktoś też jest.
Jest w tym budynku pod tobą.
Jeżeli ci szczerze, to był. Tu nikogo nie ma.
Ale nie widziałem go, że przebiegał.
Tu nikogo nie ma.
Za tym budynkiem jest?
Na tym budynku czy za budynkiem?
Za budynkiem, za budynkiem biegał.
Dobra.
Okej, tutaj.
Wziąłem.
Tutaj, tutaj. Na burgera lecę.
Auto jedzie. A to nasz.
Masz. Ma go.
Przejechał typa.
Ale skąd on wiedział, gdzie ma jechać? Powiedz mi.
Bo działko rozstawiał.
Aha.
A on w niego prosto wjechał w animacji jak był.
Jak tu wyskakuje?
Dobra, ląduję na sklepie.
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Serio? U ciebie są? Ta.
Na moim znaczniku są.
Widzę. Tam są. Walą w helkę. Muszę wylądować niżej. Bo szkoda helki. O, to będzie ciężka helka do, do zgarnięcia. Nice Bimbal. Będę skracał. Który się eksfiluje. A, czerwony.
Obijani.
Dobra, ja mam martwą.
Czekaj chwileczkę. Ty masz ducha, nie?
Ta.
Yy, schowali się.
Jeden cały czas strzela, drugi strzela.
Tam jest trzech.
Dobra, coś spróbuję ugrać.
Ruch.
Dobra, dwóch załatwiłem. I o, jeden jest pode mną. Rzucił miny.
Bo nie mam widoku na niego, że gdziekolwiek siedział. Potrzebujesz pomocy?
Nie, dam radę, na spokojnie.
Mają jakieś fanty dobre?
Kamza jest hartowana.
To lecę.
To wejdź tą, tylko ta plecak jest.
Plecaki?
Yy, śred, średni jest. Amunicja jakaś tam. Tylko wejdź tą drabiną, tutaj tą, tą najdłuższą, nie?
Schodzimy? Ryzykujemy?
No ja wejdę tędy.
Chodź. Dobra, ja wchodzę pierwszy.
Trzy, cztery.
<laughs>
Nice, guys. Bieg na ciebie, a bieg na minę. Elegancko. O, pompę miał. O! Ktoś na nas poluje.
Zgarniesz mnie zaraz?
Tak, już lecę. Co robisz tą kamzę, czy co?
Dobra, lecę, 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 lecę.
Pytanie, czy... No, albo na ciebie, albo na mnie, bo na niego to nie sądzę. Jedzie coś, poć. Samochód jedzie. Widzisz?
Nie.
A, to są oni. O kurna, wysokim ktoś jest? Nie ma.
Zawsze będzie można uciec, nie?
A.
Gdzie oni strzelają w helkę.
Jadą. To jest, to jest Pluton. To jest Pluton.
Gdzie są?
Przy szpitalu. Jadą. To jest Pluton. Dwa króliczki i dwóch jakichś tych. Mm. Dobra, jak dla mnie możemy se latać, oni nas nie dogonią. Dobra.
Bierz, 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 bierz.
A! Rozwalili. Dobra, to trzeba skakać.
Woda, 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 woda.
Trzy siódemka, trzy woda.
Mm, ja bym skoczył po to i jechał dalej. Bo oni będą nas gonić, nie odpuszczą. A im się skończy ten, oni muszą zatankować. Kurna, idealnie jak podleciałem, to trzeba to, że w tym momencie jak zacząłem odlatywać, to uderzył moździerz. Mm, elektryk by się jeszcze przydał. Ale nie ma elektryka już na mapie. Ten ma nasz. Co? Kogoś przejechałem, Bimbal?
<laughs> No coś było, no.
<laughs> What the fuck? Co to było? Ja patrzyłem na mapę, nagle widzę komunikat, że kogoś przejechałem.
Ja też patrzę, coś au... tylko ten, auto, auto podskoczyło. Mówię, co jest kurwa? <laughs> Dobra.
O kurna, tego się nie spodziewałem totalnie, nie?
On coś pisał tam właśnie, jakiejś pomocy w czymś potrzebował. To chyba nie potrzebował.
O kurna.
Oni mieli jeepa, nie?
Oni mieli jeepa, tak jest.
Jedź na górę, jedź na górę, jedź na górę.
Czekaj, jeszcze zatankuję. Albo zobaczę, czy jest ten. Jest. <laughs> Revive? To ten gościu teraz pisze, co go przejechałem. To się nazywa Fuchs. Dobra, zaraz B S P poleci.
E, chyba ktoś go podniósł, bo łapka zniknęła.
Nie, jest, jest, jest. Mi się zbugowało i nie znika mi ła- te. On musiał chyba, wiesz co, szybkiego robić awka takiego. <laughs> Sam pod koła to chyba nie wbiegł, no nie wiem. Dobra, przerwa, przetrwano łowy.
E, czekaj, gdzie są kolejne łowy?
Eee, tu. Na sklepie tam, gdzie pingowałem.
I ty.
No tu jest mniej botów.
Ja się tu byli.
Mhm. Dwa razy łowy zostały. Trochę mi smutno, że tego ziomka tak <laughs> nie chcę, nawet nie patrząc na grę, przejechałem. Jeszcze w jakiejś tam walce to by było to spoko, ale on po prostu stał na środku. A ten co, nasz do wody wskoczył? Rozwalił sobie elektryka? A nie, oni go gonili. Pa. No to boty zbugowane. Oni go gonili.
Dalej go gonią, może pojedziemy pomóc, co?
Kurna.
Zrozumie przesłanie, czy nie?
Nie wiem. Dude, we are coming. Jest Pluton? To jest ten Pluton. Swim to us. We on the boat. Dawaj. Dawaj, Bimbal.
No dawaj, skakuj, no dobra.
Dobra, przepłyniemy i zgarniemy inne auto. I trzeba się... A nie, może, może przepłyniemy całkowicie, bo tam można dopłynąć, bo ostatni będzie na tym. No, na górze.
Na górze.
No, no, dopłyniemy.
Helki jest. Paliwa nie mamy, nie?
Co?
Paliwa do ciężkiej helki nie mamy, nie?
No nie, nie. No mam kanister jeszcze do tego, to więc nie będę musiał tankować na tej.
No, żadnych samochodów nie było na tym.
Czyli patrz, my zdążyliśmy uciec, a oni jechali cały czas za tym, za elektrykiem.
No to wychodzi, no.
O, łup, łupieżca jest na tym. W strefie gazu.
Czyli go tam nie ma. Nigdy w gazie upiescy nie ma, on dalej.
No nie, on ucieka z gazu. Tak, bo to chyba...
Bo szybciej, szybciej niż chemik, nie? Patrz, ale żadnego, żaden samochód tu nie zniknął. To nie wiem, co oni wzięli.
Ej, pa! Tu zniknęli operatorzy, ej. What the fuck?
Ale żeby się nie dostali. A, sklep jest tutaj.
Ta, no właśnie mówię.
Tylko nie widzę żadnego auta, żeby oni tam coś wzięli. Jeepek stoi. Ciężarówka stoi, łódką tam.
Nie, oni pojechali chyba na górę. Tak mi się wydaje.
Nic nie było, nic się nie zatrzymywało, wiesz?
No może im się rozwaliło, albo skończyło się paliwo całkowicie. No wiesz, jak się skończy paliwo, to auto co jakiś czas wybuchnie, nie?
Dwa, dalej są dwa razy łowy.
Ta.
Yy, L T V-ka stała przy, przy dużym tym, przy wysokim?
E, tak, stała.
Nie pamiętam. Dobra, to tak to nic świeżego się tam nie pojawiło.
Pierdolę auto?
O tam w... przesiądziemy się w auto, no.
Będą tego eksfila pilnować. Tego ostatniego. Kurwa, chyba to jest największa rotacja pod słońcem, kurwa.
No. Cała mapa, kółko.
Może sobie koszeje zrobimy, kurwa.
Nie no, i tak wygrał ziomek, który magicznie trafił się pod kołami, nie?
<laughs> Nie, to był kurwa już... O!
<laughs> Boty, bo uciekają przed gazem.
O!
Ale to auto tak do dupy stoi. No to płyniemy dalej. Aż do tego. Na spokojnie. Do wysokiego. Ale nie strzelaj, kurna. Dobra, wysiadka.
Mogą skoczyć. Zerkamy nic nie mówię.
Łowy dwa razy są. Cały czas. Jedzie coś?
Pluton, pluton, pluton. Gdzie pojechali?
Biegną.
Gdzie się, gdzie się zatrzymali?
Dostałem. Snajpera. Podnoszę się.
Wjeżdżam na drugą stronę, do ciebie.
Dobra.
Skacz w kierunku siódemki.
Nie odpuszczą, będą nas gonić.
No zawsze można do koszei się iść, wybrać.
Mm. Ta, co, lecą, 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 lecą.
Strzelaj, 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 strzelaj.
Płyta.
Koszej, dawaj, spadamy.
No jak on nie skoczy z nami, no to będziemy dłużej czekać.
Nie skoczy. Auto jakieś?
Biegnij, Bimbal. Albo koszaja. Dobra, ja lecę, odpalam.
Tam za nami, tam za nami.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie zdążę, nie zdążę. Bronię tutaj, bronię tutaj.
Biegnij, biegnij, kurna, szybko, Bimbal, nie pierdziel, dalej, chodź, już od razu odpalę. Dawaj, ja mam pompę. Biegnij. Dawaj, dwójka. Nice. <laughs> Suck my dick.
Biedactwo.
Już nie zdążą się eksfilować. O, przykro.
Nie no, też koszej, nie?
<coughs> Ale to muszą wszyscy czterej tam być.
Ja tylko jednego słyszałem.
No właśnie, a jeden, y, jak my skakaliśmy, to jeszcze gościu strzelał z wysokiego.
Uuu. Uuu.
To nie, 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 nie eksfilują się wszyscy, zginą wszyscy.
Albo chyba, że ten pójdzie na kosz, a tamci pójdą. To temu czasu zabraknie.
No, albo jedni, albo drudzy, więc ja myślę, że nie zdążą ani jeden, ani drugi, znaczy no cała czwórka.
A coś długo ładuje.
No.
Nie.
Przeskoczyło teraz.